Czy to był najlepszy finał, jaki mogliśmy dostać? Najpewniej nie. Natomiast mi się podobało. Oczywiście widziałam różne nieścisłości, plot armory nad bohaterami, milion zakończeń oraz przede wszystkim bezpieczne podejście braci Duffer do finału, które możemy sobie interpretować jak chcemy. Jednak chciałabym skupić się na tych najważniejszych fabularnie momentach. I dlatego zebrałam kilka wątków z ostatniego odcinka i na ich podstawie pogadamy sobie o finale. Gotowi? Na pierwszy ogień? Ten pierwszy moment nadziei, że bracia Duffer jednak odważą się na mocne zakończenie, w którym masa bohaterów poświęci się dla większego dobra. I mamy Steve'a Harringtona, który spada z wieży. I tutaj nie będę ukrywać, przez chwilę miałam w głowie obawę, że serio mogą to zrobić. Ale trwało to naprawdę chwilę, bo jak tylko pojawił się czarny ekran, wiadomo było, że ktoś go złapał. W szoku byłam tylko, że był to akurat Jonathan, a nie na przykład Dustin. Choć była to bardzo fajna podwalina pod ich późniejszą rozmowę, w której w końcu rozumieją, że mogą być przyjaciółmi, niezależnie od ich uczuć do Nancy. Wracając jednak do Steve'a, wyobraźcie sobie, co by to było, gdyby on tam rzeczywiście spadł. Fandom by tego nie wybaczył. Nie wiem, czy mieliście okazję oglądać urywki z wywiadu braci Duffer u Jimmy'ego Fallona, gdzie za pomocą Funko Popów pokazywali, jak będzie wyglądał finał. I wtedy figurka Steve'a została przez nich zrzucona z biurka. No nie ma co, zapowiadali nam to, więc trochę nie było zaskoczenia. Tak samo jak zapowiadali nam to, że Nastka może zginąć w finale. Co akurat jest nadal niedopowiedziane, bo możemy sobie wybrać wersję, która nam bardziej pasuje. Ja wolę tę, w której jednak umiera, bo jak dla mnie ma to największy sens. Ona też po części rozpoczęła całą przygodę, wysyłając Henry'ego do otchłani, a później tworząc Upside Down. Gdyby tego nie zrobiła, to możliwe, że Henry skończyłby inaczej, nie zostałby Vecną, no ale tego się nie dowiemy. Lecąc dalej, Hopper. Serio, bracia Duffer? Tak nas zrobić? Wiadomo było, że Nastka nie może zginąć zabita przez własnego ojca. Choć nie będę ukrywać, jak pierwszy raz oglądałam tę scenę, byłam wciągnięta. Ale za szybko pokazali nam, że to jednak iluzja Vecny, żeby móc się tym przejąć. Tak samo jak w tym serialu nikt już nie przejmuje się ósemką. Tak szybko przeszli w nim do normalnego stanu po jej śmierci, no ale co się dziwić, nikt chyba nie spodziewał się innego zakończenia dla niej. Bardzo natomiast podobała mi się Holly i nadal podtrzymuję swoją opinię z poprzedniego materiału, że jej rozmowa z Max przed przejściem przez portale była potrzebna. Była długa, ale była potrzebna. Bo gdyby nie ta rozmowa, to Holly nie stanęłaby tak mocno na wysokości zadania i nie pokierowałaby resztą dzieciaków, a na pewno nie stanęłaby twarzą w twarz z Vecną, próbując ją pokonać. No co ta dziewczyna miała w głowie, to ja nie wiem, ale i tak uwielbiam tę scenę i rzeczywiście mamy Holly bohaterską. Tutaj na chwilę chciałabym się zatrzymać i proszę mi bracia Duffer powiedzieć, co stało się z Holly i resztą dzieciaków między momentem, jak Vecna zrezygnowała z atakowania Holly, do momentu, aż dzieciaki zostały odłączone od łupieżcy umysłów. Przecież to chwilę trwało, a po zabiciu Vecny jego umysł musiał się rozpaść. Więc Chciałabym to zobaczyć. Kilka fajnych momentów, zanim przejdziemy do finałowej walki. Bardzo podobała mi się sekwencja, jak Murray rzucał bombę w helikopter i ratował sytuację. Wspominałam o ósemce, że nikt się już nią nie przejmuje i moment, jak Hopper bierze tylko nastkę i ucieka przed wojskowymi, idealnie to pokazywał. Ale trzeba jej dać na plus, że świetny był ten moment z iluzją ukrywającą dzieciaki, żeby mogły zobaczyć prawdziwe oblicze Henry'ego. No i Derek i jego si pento do Vecny. To był moment, który Derek zdecydowanie potrzebował w finale. Ja naprawdę doceniam. I no niestety na minus jeszcze muszę powiedzieć o wojskowych. Od samego początku ich wprowadzenie w tym sezonie nie miało sensu. W finałowym odcinku chodzą tylko z miejsca na miejsce i tylko pojawiają się na końcu, żeby dać nam motyw do uśmiercenia nastki. Tutaj naprawdę widać, że nie wykorzystali potencjału. No i przechodzimy do finałowej walki. Moment, kiedy Will rozmawia z Henrym i próbuje go przekonać do przejścia na dobrą stronę mocy i dołączenia do walki razem z nimi, była dobra i bardzo się cieszę, że jednak bracia Duffer nie poszli w kierunku, gdzie Henry jednak okazuje się być dobry. Tylko do samego końca został zły. I tutaj muszę przyznać, że dobrze wprowadzili ponownie łupieżcę umysłów. I odpowiedzieli mi na moje pytanie, kto tak naprawdę jest tym złym. Cały czas myślałam, że wyłącznie właśnie łupieżca umysłów, a Henry jest jego ofiarą. A tutaj jednak zaskoczenie. Obaj są tymi złymi i są jednością. Zabijając jednego, zabijamy drugiego. I dokładnie to widzimy w finałowej walce. A mówiąc o finałowej walce, podobała mi się, choć była na poziomie starć, jakie znamy z poprzednich sezonów. I tutaj jednak jednostka okazała się nie być tą jedyną osobą, która może pokonać złola. Zrobiła to cała drużyna. Nancy w roli damskiej wersji Rambo, szczególnie jak ucieka przed łupieżcą umysłów, Dustin i Steve walczący z łupieżcą i wykrzykujący, że to za Ediego. Will, który finalnie już może powiedzieć, że nie boi się Vecny. No to była fajna drużynowa akcja. Oczywiście nie było tutaj w ogóle czuć stawki i ryzyka, że ktoś może umrzeć. No przecież plot armor działa na całego. I szkoda, że nie dostaliśmy tutaj więcej. Na przykład sytuacji, w której łupieżca umysłów jednak ma przewagę. I dopiero później nasi bohaterowie łapią swoją. Dobry moment do tego mieliśmy w fragmencie, gdy po uratowaniu dzieciaków Vecna ocknął się i okazało się, że jeszcze żyje. Tutaj był taki potencjał, żeby uzupełnić tę scenę finałowej walki o dodatkową konfrontację. Dodać coś więcej, no ale tutaj dostaliśmy za to coś innego. Też bardzo mocnego i takiego, co mi się naprawdę podobało, a mianowicie Joyce. W poprzednich odcinkach Badass Moment miała pani Wheeler. Teraz w końcu taki moment dostała Joyce.
You fucked with the wrong family.
I bardzo mi się to podobało. W ogóle łezka mi się zakręciła, szczególnie jak mieliśmy flashbacki. A w tym odcinku było ich bardzo dużo. No to było piękne zakończenie dla Joyce, pokazujące jej matczyną siłę i to, przez co przeszła przez wszystkie odcinki. I moment zniszczenia Upside Down wraz z jedenastką. Trochę to przeciągali i niektóre reakcje pozostałych bohaterów były przesadzone, ale dobrze, że odważyli się na taki ruch. Tak jak mówiłam, ja wybieram tę wersję, w której nastka odchodzi wraz z drugą stroną i nie pozostaje tutaj nic, co może wpłynąć na to, że zło wróci. I dla mnie to ma bardzo duży sens. I tutaj teoretycznie ten odcinek mógłby się skończyć. Pierwszy raz finał oglądałam w noc sylwestrową, drugi raz przygotowując się do tego właśnie materiału i za drugim razem od razu przeskoczyłam do sceny w piwnicy, bo jednak bardzo przyciągali nam zakończenie.
Chcieli dać każdemu bohaterowi zamknięcie, ale tych postaci jest już tak dużo, że moim zdaniem mogli to zrobić szybciej. Jakieś krótkie wstawki, może właśnie jak Robin prowadzi audycję. I tak na początku myślałam, że będzie, że zrobi tak samo jak na początku sezonu, streści nam, co się wydarzyło i teraz ponownie powie o zakończeniu roku, pokażą nam szybki kadr z przemową Dustina, będą zaręczyny Joyce i Hoppera, pokażą nam ekipę z Nancy na czele i to, jak Steve zostaje trenerem dzieciaków, to wiadomo, że musi być. I wtedy szybko przeskakujemy do piwnicy i ostatniej rozgrywki D&D. I widzimy tutaj sekwencję z opowieścią Mike'a i przewidywaniami, jak dalej potoczy się ich życie, jego opowieść o jedenastce, co myślę, że jest jego sposobem pogodzenia się z jej stratą i po prostu wyborem, że woli w to wierzyć. My tak samo możemy sobie wybrać. I dla mnie ta sekwencja jest idealną klamrą dla całej historii. Zaczynamy tak naprawdę serial od sceny w piwnicy i tak samo kończymy. A do tego tutaj dostajemy nową ekipę dzieciaków, wciągających się w rozrywkę i rozpoczynających własną kampanię. Czyli mamy standardowe przekazanie pałeczki młodemu pokoleniu. Nie będę ukrywać, wiele razy czułam wzruszenie, oglądając finał. I jak na tak długą historię, prawie 10 lat śledzenia tych bohaterów, rozbuchane oczekiwania wobec finału, słabszy w opinii widzów ostatni sezon, to myślę, że na koniec dostaliśmy coś naprawdę dobrego i przyjemnego w oglądaniu. I tak chcę patrzeć na te finałowe odcinki. I jak to słyszałam w innych recenzjach, lepiej oglądać ten finał serduchem niż rozumem. Ominiemy wtedy wszelkie niedociągnięcia. Ale dajcie znać, co wy myślicie o finale. Czekam na nasze rozmowy w komentarzach.